Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z vlogiem, w którym będzie się dużo działo. Niestety bez udziału mojej, mojej młodszej siostry.
Nie u mnie.
Natomiast my z dziewczynami, co zaraz zobaczycie, szykujemy się na wyjazd w góry pod namioty. Pamiętacie naszego zesz- zeszłoroczny wypad?
Tak, pamiętamy, kiedy zgubiliście się i drogę, którą przechodziliście w trzydzieści minut, przeszliście w pięć godzin.
Oj, ale ja nie wiedziałam, że ja mam hejtera w domu.
<laughs> Hejt i hejter. Kogo my tu mamy?
Tole. <laughs> Ale hamuwa. No ogólnie przyznaję bez bicia, że w zeszłym roku się zgubiliśmy, natomiast tym razem jedzie z nami tata.
Taka jest piosenka.
Więc na pewno się nie zgubimy.
No się nie zgubią, więc nie będę się z nich śmiać, bo... Ale też nie, nie dają mi...
Satysfakcji nie ma teraz.
Nie.
No ale, ale wiecie co, przynajmniej doprowadzi nas do miejsc, gdzie ja jakby nie, nie trafiłam. <laughs> No więc ja się bardzo cieszę, no i tyle. I widzimy się jutro rano, a my się na teraz y, żegnamy i życzymy... U, dopiero serum posmarowałam. Y, I życzymy Wam y, miłego oglądania i bez zbędnego przedłużania. Zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Właśnie wróciliśmy z Lidla, zrobiliśmy zak- zakupy na wyjazd. Tutaj chipsy, żeby nie było, nie są dla mnie, tylko dla taty. To nie moje, bo są ostre. Dotarliśmy na tabor. Co prawda mieliśmy po drodze trochę zawirowań, bo tak Magda ode mnie chyba anginę przejęła, więc nie pojechała, bo się źle, źle, u, źle poczuła. I z kolei pada deszcz, natomiast jesteśmy już w Sokolikach. To jest jedno z moich ulubionych miejsc w Polsce i ogólnie pogoda jest paskudna, ale w ogóle się tym nie przejmujmy.
I uwaga, na trzy, cztery się odwrócicie. Trzy, cztery! Ale to była reżyserski sznyt.
Dzień dobry, Nikolu. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Są tutaj krówki.
Krówkis.
Lubimy bardzo krówki.
Ja uwielbiam.
Ale ja mam pryszcza.
Mhm, dwa nawet.
To jest najmniej wygodny kadr na świecie, natomiast w, dokładnie w tym samym miejscu byłam w zeszłym roku, więc uznałam, że żeby tradycji stało się zadość, zrobimy tutaj y, kolejny update. Mam bardzo mało do powiedzenia, bo czytałam tylko jedną książkę, czyli Uśpioną Alicji Sinickiej. Wzięłam tę książkę trochę celowo, bo tak wcześniej z Karoliną rozmawiałyśmy, że kurde, może jakiś horror, może jakiś thriller, tak żeby wiecie, do lasu było trochę przerażająco. No i akurat właśnie Uśpiona, y, padło na Uśpioną. To jest, i to był dobry wybór, już wam mogę zaspoilerować, to jest, w ogóle Alicja Sinicka wydała bardzo dużo kryminałów i ja jeszcze nie czytałam żadnego, bo byłam do nich trochę sceptycznie nastawiona, ale właśnie Karola mi powiedziała, że to jest bardzo, bardzo dobra książka, więc wzięłam i mamy tutaj perspektywę prowadzoną z dwóch jakby, no perspektyw w sumie, czyli właśnie głównej bohaterki Weroniki, która ma narkolepsję, czyli bardzo dużo śpi. I no bo to jest choroba po prostu, że ona jest cały czas zmęczona, ona robi sobie dwie godzinne drzemki w ciągu dnia i jedną taką bardzo krótką, żeby móc funkcjonować normalnie, bo inaczej po prostu zasypia w, robię, w ciągu robienia takich normalnych czynności. No i mamy drugą, która jest bardzo niepokojącą perspektywą, bo mamy kogoś, kto wchodzi do jej domu i patrzy, jak ona śpi. Mniej więcej, chociaż to jest trochę trudniejsze niż to, ale załóżmy, że o to chodzi. No i z jednej strony cały czas patrzymy na to, jak ona tam sobie żyje w tym swoim życiu, em, układa swoje sprawy, ma pracę, co robi i tak dalej, jak sobie radzi z tą chorobą, a z drugiej strony mamy no, kogoś, kto może niekoniecznie chce jej jeszcze zrobić krzywdę, ale zachowuje się w sposób no, bardzo niepokojący. I rzeczywiście y, główną siłą po, poza pomysłem w tej książce jest styl pisania, bo on jest taki bardzo, taki, <laughs> wiecie o co mi chodzi? Że jest taki suspens. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale jest napięcie, jest tempo. U. Wiecie co, ja w ogóle siedzę tylko pół, pół, połową pośladków na tej ławce, bo padało i ja nie chcę zamoczyć sobie dresów, bo to są moje jedyne dresy. E, I w ogóle jest już chłodno, bo przed chwilą było słońce na moment, ale znowu zaszło, więc ogólnie Słabo. W każdym razie, no, yy, na czym ja skończyłam? Styl pisania mi się bardzo podoba, bo rzeczywiście widać, że pani Alicja Sinińska potrafi w napięcie i to mm, dostajemy akurat tyle informacji, ile potrzebujemy, żeby byli, byli, żebyśmy byli zaciekawieni i koniecznie chcieli czytać dalej, a równocześnie nie za dużo, żeby od razu nam nie zdradzić wszystkiego. Ja mam swoją teorię, którą już powiedziałam Karoli, niestety nie potwierdziła ani nie zaprzeczyła, no bo powiedziała, że nie będzie spoilerować, ale ja mam swoją teorię, co się tutaj wydarzy i mam nadzieję, że trafiłam. No więc zobaczymy. W ogóle bardzo szybko się to czyta. Ja co prawda jestem dopiero na sześćdziesiątej stronie, ale, a to ma trzysta pięćdziesiąt, ale ja to przeczytam w przeciągu następnej doby, bo po pierwsze wciąga, a po drugie po prostu ten styl pisania jest taki lekki e, i dużo dialogów. E, W ogóle jest bardzo przyjemnie wydana. Jest taka właśnie miękka. Miękkie książki są najlepsze. Wydaje mi się, że już nic innego w międzyczasie nie czytałam, ale muszę sprawdzić na Goodreadsa, którego jakby mam w telefonie, więc najwyżej w następnym update'cie Wam powiem, bo chyba audiobooka nawet żadnego jeszcze nie zaczęłam. E, dlatego też, e, dlatego też update skromny, no ale jesteśmy jednak w dziczy i, i spędzamy sobie tutaj czas taki bardzo chillerski, dużo chodzimy, dużo zwiedzamy, dużo, e, no tak po prostu sobie, wiecie, no chillujemy. Zawsze pytacie, co to, co to jest za miejsce na Instagramie i pod ostatnim vlogiem z zeszłego roku z tego samego miejsca. To są Sokoliki, pole namiotowe w Sokolikach. Um, to są góry skaliste, bardzo niskie, ale mm, no nie chodzi o to, żeby się wspinać do góry, tylko chodzi o widoki i o, o jakby klimat, który tutaj jest, bo jest wyjątkowy moim zdaniem. Jest taki totalny spokój. Tu prawie w ogóle nie ma turystów, tu prawie w ogóle nie ma w ogóle ludzi. <laughs> Także na spokojnie, zresztą no widzicie, nagrywam na dworze, wokół mnie może są dwa namioty, a miejsc jest na czterdzieści, no i nie ma żadnych po prostu tutaj stresów. Także polecam Wam to miejsce na odstresowanie. No i tyle, wracam do czytania, a Wam y, życzę miłego dzionka i buziaczki Wam wysyłam. I chciałabym jeszcze pozdrowić mojego pryszcza, który jest absolutnie przepaskudny, no ale mm, zadomowił się na razie, więc, więc już, już jakby już trudno. Dobra, do jutra. Elo. Dzień drugi. Pada.
Tak.
E, natomiast tata nas chce dzisiaj zabrać na wspinanie. To znaczy tak, te dwie nie chcą, bo mają lęk wysokości. Gdzie jest Nikola? Halo Nikola! O! Bo mają lęk wysokości.
Ja nie.
Ja z kolei nie przepadam za wspinaniem, ale Łukasz jest bardzo chętny, więc zobaczymy, czy tata będzie dobrym nauczycielem, żeby on się powspinał. E, no i co? Mam nadzieję, że trochę przestanie padać, bo jest fajna pogoda, bo nie jest za gorąco, ale z drugiej strony już trochę męczy. To tyle.
Ogólnie wszyscy się ze mnie śmieją, bo siedzę przy ognisku ym, i czytam książkę.
Pokaż książkę. Tylko zaświeć mi na nią.
Karola mnie przed chwilą nazwała przegrywem, ale ja uważam, że tak trzeba spędzać wieczory. Dziękuję za uwagę.
No i pięknie.
W co ty grasz?
Foczki.
Przecież to jest... Jakie foczki?
W sensie to jest piekarnia moja. I to jestem foczką.
Czy tego się nie...
Musisz coś takiego zrobić. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie, tutaj sobie stoisz. I tyle!
Ooo! Widzicie, co ja mam w życiu? Wow! To są moje okulary!
Chciałam ci w łeb.
W łeb mi chciałaś dać?
Tylko troszkę.
Dzień dobry wszystkim na naszym update'cie czytelniczym. Tutaj Tola, tutaj Zuza. Chciałabym tylko powiedzieć tak, bardzo współczuję mojej młodszej siostrze, ponieważ troszeczkę śmierdzę. Natomiast, <laughs> natomiast byłam ostatnie trzy dni w górach i właśnie w tym momencie wróciłam i nie wykąpałam się, bo się wykąpię już dopiero w Poznaniu.
Ja też współczuję sobie. Ale coś jest tak, przepraszam.
Więc jakby...
Ale ty sobie po prostu dokładasz, nie?
E, także no nie ma lekko, nie ma lekko w życiu. W każdym razie e, przychodzimy do Was z update'em czytelniczym.
Nie ma.
Krótko tylko jeszcze o moich górach. Chciałabym bardzo podziękować tacie, bo tata stanął na wysokości zadania, był świetnym przewodnikiem i naprawdę zrobił dobrą robotę. Wiem, że tego nie ogląda, ale jakby mówię to w eter, może trafi do niego energią. E, no i dziękuję wszystkim, którzy byli, czyli Karoli, Karateusz Books, e, Nikola, czyli doktor Book i Łukasz, czyli Talking Cloud. Dziękuję za uwagę. Dobrze.
I Madzia, ale w Krakowie.
Ale Madzi nie było, no tak.
Jestem na sto osiemdziesiątej szóstej stronie Kwiatu dla Algernona i nie czytałam przez ostatnie dwa dni, dlatego, że leżała na kanapie na dole, a ja się ze swojego pokoju nie ruszam. E, <laughs> więc ogólnie szkoda.
Ale to jesteś już daleko za połową w ogóle.
Tak, tak, i zaraz skończę. Szkoda, że była przez te ostatnie dwa dni tutaj, bo bym ją dokończyła.
Dobra, jak Ci się podoba?
Bardzo, Jezus Maria, przemiana Charlie'ego, nie tylko jego jakby, wiesz, przemiana mózgu, co nie? Tylko też tego, jak się zachowuje od razu z tym, jest tak nieziemsko z- dobrze zrobionym, zrobioną postacią. Um, <clears throat> Jestem pod bardzo, bardzo dużym wrażeniem w ogóle kunsztu literackiego, no bo to trzeba mieć naprawdę mózgownicę, żeby y, a, napisać to wszystko z tymi błędami i tak, żeby to, tak, żeby to było też wiarygodne, nie?
Mhm. Na początku, no.
Że to nie jest po prostu zwykłe zdanie z błędami, tylko no właśnie. A potem jak to się bardzo, bardzo płynnie zmienia później i aria drugoplanowa. Jestem pod ogromnym wrażeniem i bardzo mi się podoba.
Będziesz beczeć, jak skończysz.
No.
Beczeć mega. Także będziesz po prostu brzydko płakać, tutaj ci łzy będą tu, tu i tylko...
Ale ja, ja tak <laughs> zawsze.
Nie, nie, no czasami. E, krótko o fabule, tylko to jest o człowieku, który został poddany eksperymentom, ponieważ miał bardzo niskie I Q, no i on to I Q sobie wywyższa przez te eksperymenty. W sensie jemu to robią, nie?
Tak.
No i...
Tak, i jest pierwszym człowiekiem, którego do tego używają, bo wcześniej używano myszy Algernona. No i zwierząt.
Znaczy myszy innych różnych też, nie tylko samego.
No tak, ale chodzi o głównego Algernona.
Tak. E, bardzo się cieszę, że Ci się podoba. Wiedziałam, że jej, że jej się spodoba. E, mi się udało skończyć Uśpioną. Wczoraj przy ognisku zresztą. E, I <clears throat> to chciałabym Wam powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo dobry kryminał. Wszystkim Wam go polecam. E, jest to taki kryminał, który bym określiła mianem, że świetna rozrywka, wciągający na dwa wieczory e, i najlepiej go czytać samemu w domu, bo wtedy poczujecie taki naprawdę spory niepokój. Bo mm, ta książka jest na tyle dobrze napisana, że Wy po prostu czujecie każdą komórką ciała pewnego rodzaju stres przed tym, co się zaraz wydarzy. Ja miałam to o tyle mniej jakby na mnie to działało, bo ja cały czas jak to czytałam, to byłam wśród ludzi.
Ale w lesie, ciemnym, mrocznym lesie, z którego coś może wyjść i cię zjeść.
Mm, y, tak? Ale właśnie chodzi o to, że tutaj są jakby ludzie tylko sobie robią krzywdy, więc...
Eee, nudy. A, przepraszam.
Yy... <laughs> Tola.
<laughs>
Więc, więc lasu się nie bałam. Natomiast chodzi o to, że po prostu gdybym czytała to rzeczywiście od deski do deski sama, zamiast cały czas, żeby ktoś mi tu przeszkadzał, coś do mnie gadał i tak dalej, to na pewno oddziałałaby na mnie bardziej. E, natomiast to jest jakby jedna kwestia, bo drugą kwestią jest to, że to jest po prostu bardzo dobra książka. No i co tam?
Chciałabym, żebyście mi polecili, bo teraz mi zrobiłaś y, jakby ochotę, ochotę na horror.
Książki o mrocznym lesie?
Nie, książki o potworach. Kocham książki o potworach. Potworach, no tak.
Jakby to było coś nowego.
Może tak. O potworach i potworach morskich proszę polecić mi jakieś dobre. Dziękuję. Ja już y, dzisiaj się umówiłam z mamą na oglądanie Piły, Piły dwa, mojej ulubionej, albo Oszukać Przeznaczenie, które, z którego po prostu ciśniemy trochę bekę z mamą <laughs> za każdym razem, ale które bardzo lubimy. Dziękuję, skończyłam.
Dziękuję. To teraz moja kolej. Jedyne, co chciałabym powiedzieć, to to, że tak, przewidziałam zakończenie, przewidziałam dokładnie, co się, bardzo dokładnie, co się wydarzy w zakończeniu.
No.
Natomiast to nie jest, to nie jest wada tej książki, bo ona uważam, że jest po pierwsze na tyle sprawna, że nawet jakby odkrycie zakończenia wcześniej nie przeszkadza w jej dobrej zabawie, a po drugie Nie wszyscy, myślę, to zgadną, bo to jest kwestia tego, że ja po prostu czytam tak dużo kryminałów, że ja te schematy różne już po prostu znam, a to jest trochę połączenie kilku różnych takich, wiecie, czegoś, co często możemy zobaczyć w kryminałach w jedno.
Ale Zuzia czytała dużo horrorów i kryminałów.
Więc jakby ja to przewidziałam, ale to nie jest nic złego. No i w sumie to tyle, co chciałam wam powiedzieć, bo o, o fabule...
Mam jeszcze jedną rzecz dotyczącą tej książki.
No.
Autorka jest bardzo ładna.
Jest bardzo, jest bardzo ładna, to prawda.
Właśnie zauważyłam.
Pozdrawiam panią Alicję Sinicką. E, więc no, zachęciła mnie ta książka bardzo do tego, żeby czytać inne książki tej autorki, więc na pewno po nie sięgnę, e, bo one są, to jest chyba trylogia oławska, tak się to nazywa, i się zaczyna od, od, od książki Stażystka. Więc ja z chęcią ją przeczytam, bo zdecydowanie ta książka pokazuje, że to jest dobra autorka. E, I też, kurczę, no nie wiem, będę o niej na pewno dużo myśleć i zresztą teraz jak wracaliśmy samochodem, skończyłam ją wczoraj, to też o niej gdzieś tam cały czas myślałam i to jest jeden z takich kryminałów naprawdę, naprawdę na poziomie. Także bardzo dziękuję Uli za polecenie, bardzo dziękuję Karoli, bo zresztą też mi polecała tę książkę i dyskutowała ze mną po drodze, bo ja tylko tak zamykałam rozdział i mówiłam: Karola, musimy porozmawiać, <laughs> bo
I Karola, Kalola, Kalo... <laughs>
no, Karola
Kalola, Kalola się teleportowała.
teleportowała się, była obok mnie, no.
<laughs> Telepor, teleportowała się za każdym razem, kiedy słyszała, że skończyłaś rozdział.
No mniej więcej tak było. Aha, i bardzo żałuję, że nie było więcej rozdziałów z perspektywy tego wizytatora, tego człowieka, który jakby przychodzi na nią patrzeć w nocy na główną bohaterkę, bo one były...
O! <laughs>
Te... No, a, bo ty nie wiesz, nie znasz fabuły. No to jest bohaterka i mamy perspektywę inną z Walla, który przychodzi na nią patrzeć, jak śpi.
Nie. Uuu!
I to jest naprawdę niepokojące.
Fu.
No fu, fu, ale równocześnie fajne.
Fu. Nie, gdzie fajne?
Nie, nie, no fajne do czytania!
Jezus, nie! Dziewczyno, nie tłumaczy się.
Fajne do czytania!
Weź.
Fajne do czytania w książce, dobra.
Za późno na takie tłumaczenia.
Dobra, bo tutaj dramatyczne sytuacje się dzieją. Zaczęłam Dom Soli i Łez, ale przeczytałam dosłownie pięć stron. Dosłownie pięć stron.
Ja zaczynałam kiedyś.
Ale mnie bardzo zainteresowały, bo zaczynam się od śmierci w ogóle ta książka.
Jak byłam mała.
Śmierci siostry głównej bohaterki.
Fajnie.
Więc...
Kocham śmierć.
Yy... Mm, I tu jakieś, zobacz, ośmiornica jest, nie żeby coś. Więc może będzie tutaj potwór morski, skoro jest ośmiornica.
Nie kuś.
Tutaj są, zobacz, koniki morskie, woda. Zanurz się. Oj, to może być...
A ja to zaczynałam.
Bo to jest w ogóle nadmorski pałac, myszko. To w ogóle jest wszystko w wodzie. Więc ja to szybko przeczytam i ja ci dam.
Szybko przeczytaj. Szybko. Speed.
Speed. Dobra. <laughs> Także będę to teraz czytać.
<laughs> Ale Zuzia, nie rób tak, bo ci potem znowu zarzucą, że...
Zarzucą, że oszukuję, ale akurat teraz rzeczywiście oszukiwałam. I słuchajcie, straszną mam ochotę na reread Parku Jurajskiego, bo teraz rozmawiam z Nikolą dużo na, na wyjeździe o y, Parku Jurajskim, bo ona dopiero co skończyła.
Ale ja mam wrażenie, że ty cały czas robisz reread Parku Jurajskiego.
A ja mam wrażenie, że ty cały czas robisz reread Gonu i Baśnie Boru. W kółko.
Nikt nie pytał.
Ja pytałam.
<laughs> Nikt nie pytał.
Dobra, wiecie co? Ja teraz prowadzę kanał sama. W każdym razie rozmawiałam z nią na tyle długo.
Brzydki zapach, to mi się nie podoba.
Ten, no piękny, Paris, Paris.
<laughs> Pachnie, pachnie.
O, ale ten jest ładniejszy, bo słodszy.
Ten jak... A pokaż swoje.
Bo tutaj mieliśmy degustację zapachów.
O, ten ładny, ten mam właśnie, ten mam.
A daj niuchnąć włosy.
Ten bardzo ładny.
Ten mam.
Daj niuchnąć włosy.
Fuj!
Nieprawda. Znaczy wczoraj pachnęło ładniej.
Już ładnie pa... Wczoraj pa... No dobra, bo, bo nie mam dzisiaj umytego. <laughs>
No, krew z krwi, krew z krwi. Tata też się nie mył, także słuchajcie.
Ej, ej, bez przesady, nie mów, że jesteśmy jakimiś brudnymi ludźmi. <laughs>
No ja byłam w dziczy, mamo, jakie ty masz usprawiedliwienie?
Gotowałam i sprzątałam.
No, słabe. E, w każdym razie, bardzo bym chciała zrobić reread Parku Jurajskiego. I myślę, że prędzej niż później to zrobię, a jak nie reread Parku, to chociaż obejrzę film na pewno w niedalekiej przyszłości.
A niedługo wychodzi kolejna część.
Już była, ja byłam na niej dwa razy w kinie, myszko. Nie jesteś na bieżąco, halo. Wielkie ego, mało luzu.
A żebyś wielkie ego, mało luzu. U, u, u.
Park Jurajski. Przeczytajcie proszę. I ostatnie co, to Karola mi udostępniła swoje, swoje pasy do audioteki na chwilkę, więc słucham sobie Mesjasza Diuny.
Nie.
Eee, trudne to jest. Trudne to jest przedsięwzięcie, wiecie?
No.
Czytać Diunę. To koniec, to chyba cała moja recenzja. <laughs> Nie mam nic więcej do dodania. W szczególności, że przeczytałam dopiero dwadzieścia minut, w sensie przesłuchałam. Więc jakby... Ale zaczyna się bardzo dziwnie, więc no trochę mnie to zbiło z tropu. Już kończę, bo już jesteś znudzona. Mm, jak myślałam. E, już nie mam nic do powiedzenia. I Tola też nie.
Nie mam nic do powiedzenia, się ma.
E, I tym bardzo pozytywnym akcentem będziemy ten update nasz żegnać. Jutro się jeszcze z Wami pożegnamy, w sensie kończyć.
Kończyć w sensie.
Jutro się jeszcze z Wami pożegnamy na koniec tego vloga. A tymczasem, moi drodzy, wszyscy tam, co nas oglądacie, chciałabym Wam powiedzieć, że I love you.
Bajo. <laughs>
Każdego jednego z Was osobna.
Wow. Inspir- inspirujące.
Dziękuję. I niech każdy z Was ma dzisiaj dobry dzień. Dobra, siema, pa! Prawie nas nie widać, ale chciałyśmy Wam tylko powiedzieć, że robimy sobie maraton Harry'ego Pottera. Mamy pełną miskę chipsów i zobaczymy, jak długo wytrzymamy.
Dokładnie.
Film pierwszy start. E, jednak wczoraj zasnęłyśmy dokładnie z Karolą po jakichś trzynastu i pół minutach o, o włączeniu pierwszej części, więc no maraton się udał raczej biednie. Kończę dzisiaj vloga sama, bo nie miałam serca przeszkadzać Toli, która się spotyka teraz z przyjaciółką swoją, żeby po prostu i dzwonić do niej przez piętnaście minut z nią rozmawiać o książkach, więc kończę tego vloga sama. I mam Wam do pokazania dwie książki, które udało mi się, no, trochę ruszyć. Dom Soli i Łez. Mm, pomyliłam się, to jednak nie jest, ja źle przeczytałam, bo to jest w Nadmorskim Pałacu i ja z jakiegoś powodu zakliknęło mi się w głowie, że nadmorski to znaczy pod wodą, mimo że Jakby gdyby było pod wodą, to by było podmorski, a nie nadmorski, ale jakby miałam problem <laughs> mentalny wczoraj chyba, żeby to zrozumieć. Natomiast mimo tego, że jestem dopiero na początku, bo jestem na pięćdziesiątej stronie, ja się strasznie wciągnęłam w tę książkę. To jest też mój czas na młodzieżówki fantastyczne, bo ja po prostu mam na nie bardzo dużą ochotę. Dlatego też może jestem bardziej wyrozumiała, ale tak, uważam, że ona ani nie jest infantylnie napisana, w sensie nie jest napisana w taki sposób, wiecie, młodzieżowy, taki typowo, że ją, tylko jest napisana moim zdaniem tak bardzo świadomie i bardzo fajnie, więc mega mi się podoba. I też historia jest super, bo miałeś, mieliśmy dwanaście sióstr i jedna po drugiej każda z nich umiera. No więc jakby czego chcieć więcej. Mm, bardzo mi się to podoba. No i w sumie to tyle, co o tej książce mogę Wam powiedzieć, bo ym, dopiero ją zaczynam. Natomiast jestem już za połową Mesjasza Diuny Franka Herberta, ponieważ jestem na stronie mniej więcej sto pięćdziesiątej. No dobra, no to jestem prawie w połowie. E, I jest to książka, która... No to, to nie jest przyjemna podróż. To nie jest coś, co ja lubię tak naprawdę. W sensie inaczej. To jest coś, co ja bardzo doceniam i ja z chęcią dowiem się, co się dzieje dalej. Natomiast czy ja się dobrze bawię? Bardzo średnio bym mogła powiedzieć. W sensie... Ym, no, to jest jedna z tych książek, przy których musicie mieć pełne skupienie cały czas, przy których e, musicie wręcz, e, wiecie, dwa razy czasami się do czegoś cofnąć, żeby zrozumieć, o co chodziło. Musicie pamiętać te trudne imiona, e, e, kto, co, gdzie i jak, bo inaczej po prostu nie będziecie na bieżąco. Więc to nie jest książka, którą ja bym chciała czytać pod tytułem, że wiecie, z przyjemności. Natomiast, no, no po pierwsze, no science fiction jest moim konikiem trochę i uważam, że warto jest to znać, a po drugie, no w ogóle Frank Herbert, no to jest klasyka już, nie? Więc, yy, więc ja z chęcią poznam tę historię, bo fabularnie ona mnie bardzo ciekawi, tylko dlaczego ona jest napisana tak w taki po prostu ciężki, mosiężny sposób. W sensie, no ja rozumiem, no wiecie, o co mi chodzi, no wiecie, o co mi chodzi po prostu. Dlatego też... Yy, Dlatego też no czytam, troszeczkę czasami się krzywię, ale równocześnie wiem, że będę kontynuować tę serię i będę czytała kolejne tomy. Są dwie rzeczy, na które bardzo mam teraz ochotę, więc też Wam je pokażę. I są to... <coughs> Sorry, ale popsikam sobie właśnie kostkę, bo coś mnie wczoraj użarło i strasznie mnie... Yy, swędzi mnie po prostu, więc psikam takim aerozolem, który dostałam od mamy. <coughs> I trochę on jest taki <laughs> dramatyczny. W każdym razie mam tutaj książkę Dziobak literatury, reportaże latynoamerykańskie i bardzo chciałabym je przeczytać. Jakoś tak na lato mam wrażenie właśnie ta południowa Afryka, nie, południowa Ameryka, Jezus. Południowa Ameryka y, mnie woła, szczególnie, że ja bardzo mało o niej wiem, więc tym bardziej jest to książka, która po prostu No, którą chciałabym, żeby poszerzała moje horyzonty. A oprócz tego mam tutaj książkę Jak podejść do rozpruwacza Kerri Maniscalco, czyli najnowsza premiera Media Rodziny, a właściwie must read, bo teraz tak to się nazywa, mm, którą ja kupiłam trzy lata temu po angielsku i nigdy mi się nie udało do niej dojść. A że mam teraz fazę na młodzieżówki, to, to z chęcią ją przeczytam i myślę, że to już bliżej niż dalej. E, szczególnie, że wiem, że Tola też ją chciała przeczytać, więc chciałabym też ją zawieźć jej. No i dobrze, no i to tyle, co chciałam Wam tutaj dzisiaj opowiedzieć. Ym, koniecznie czytajcie Uśpioną, którą pokazywałam Wam na poprzednich update'ach, bo kolejny dzień minął, a ja kolejny dzień o niej myślę. A o kryminałach raczej rzadko się myśli w ten sposób po skończeniu, więc naprawdę, naprawdę mi się ona podobała. Nie jest bez wad, ale to jest ym, coś, co będę Wam polecać, więc czytajcie Uśpioną, a ja z kolei będę kontynuowała moją przygodę z panią Sinicką. Wydaje mi się, że są gdzieś audiobooki, ale nie dam sobie ręki uciąć, więc, więc, więc sami musicie <laughs> sprawdzić. No, dobrze, to tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Koniecznie dajcie znać, co Wam się udało przeczytać w zeszłym tygodniu, a ja się będę z Wami żegnać. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo, cześć!